Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem pięć pytań do projektanta.
Dzisiejszą rozmowę chciałabym zacząć od rzeczy najtrudniejszych, a więc największe bolączki w pracy projektanta na linii projektant-inwestor. Najgorszy typ inwestora według Dawida Myk. Czy to jest, mówimy tutaj o mniejszych inwestorach, czy to jest inwestor, który przychodzi do Ciebie z gotową wizją domu czy innej inwestycji, czy taki, który przychodzi i mówi, chcę projekt domu i nie wie nic?
Najgorszy typ inwestora. No nie ma takiego. <laughs> um, są sprawy trudniejsze i łatwiejsze, raczej bym to tak ujął. Um, I oczywiście inwestorzy bardziej dociekliwi i mniej dociekliwi. Um, najtrudniej obsługuje się osoby, które przychodzą z bezpośrednio wizją projektu, co bardzo dokładnie chcą. Na szczęście takich inwestorów jest niewielu, którzy myślą kategoriami, no, tak z przykładu jeszcze powiem, przyszło kiedyś do mnie małżeństwo i mówi, że chce piwnicę, warunki bardzo trudne, woda na metr dwadzieścia, wybudowanie piwnicy horrendalnie wysokie koszty, biała wanna, uszczelnianie, same problemy. No i staram się odradzić. Działka jest duża, sytuacja wydaje się patowa, no i w końcu dochodzę do sedna, dlaczego ma być ta piwnica. No i dowiaduję się, że dlatego, że dziadek tak chce. <laughs> Absurd? No może tak, ale dla tych Państwa to była najważniejsza część programu. I to jest chyba najtrudniejsza sytuacja, w której trzeba temu klientowi wytłumaczyć, że taka piwnica w takim konkretnym i trudnym miejscu to jest bardzo wysoki koszt. Kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy złotych nawet. I budowanie tego przy w miarę dużej działce pod miastem jest zupełnie zbędne. Tą powierzchnię możemy wybudować na parterze. Myślę, że na tym bym się skupił, że to jest najtrudniejszy typ klienta, który przychodzi właśnie z taką wizją um, i pewnym naciskiem też pewnie rodziny. Natomiast do klientów trudnych tutaj możemy powiedzieć, że to jest taka grupa zawodowa, e, informatycy. To są osoby <laughs> bardzo dociekliwe. <laughs> Są osoby bardzo dociekliwe. No, mają taki charakter pracy, tam błędów nie, nie może żadnych być, bo kod nie działa. Zatem bardzo dokładnie pilnują wszystkiego, co dzieje się w projekcie. Nie ma w tym nic złego, natomiast jak wiesz, pewne rzeczy jak robimy, to robimy także po to, żeby na końcu urzędnik był zadowolony i wydał pozwolenie.
A to powoduje taką sytuację, że ja wpisuję w projekt pewne formułki, klient to czyta i mówi, ale dlaczego tak? Ja mówię, ponieważ tak musi być. I w zasadzie każda inna grupa zawodowa podchodzi z dużym zaufaniem. No okej, tak będzie dobrze. Natomiast akurat bardzo często, jeśli chodzi o informatyków, jest dalsza rozmowa. Ale dlaczego? Czy możemy to zrobić inaczej? Takim sztandarowym przykładem jest przykład sprzed, nie wiem, miesiąca pewnie, gdzie w Bydgoszczy projektowaliśmy budynek mieszkalny, jednorodzinny w mieście Bydgoszcz. Gestor sieci wydał warunki zabudowy, przepraszam, warunki prowadzenia sieci w taki sposób, że Urząd Miasta odczytał to, że należy po drodze wybudować studzienkę wodomierzową. Sprawa się toczy, trwa to już drugi miesiąc i w pewnym momencie klient uzyskuje dodatkowo od gestora sieci zgłoszenie i możliwość budowy tegoż przyłącza bez tej studzienki. Problem polega na tym, że ten klient do mnie przychodzi i mówi, e, zatem jeżeli już mamy uzgodnienie z gestorem sieci, to ja bym chciał, żeby to wkreślić w projekt. A ja jedyne, co mogę powiedzieć, że niestety tak się nie da, ponieważ urzędnik wydający pozwolenie na budowę, na budynek mieszkalny się nie zgodzi na to, aby tej studzienki nie było. Dla mnie, jako projektanta, sytuacja jest dość prosta, ponieważ też znam pewne niuanse. To znaczy, wiem, że jak uzyskam pozwolenie na budynek oraz wykonam przyłącze według odrębnego opracowania, to one nie muszą być w stu procentach ze sobą zgodne. Wprowadza się to jako zmianę nieistotną. Natomiast dla klienta, dla większości klientów odpowiedź jest taka dosyć oczywista. Tak musi być, krótkie tłumaczenie dlaczego. Natomiast w przypadku tej grupy zawodowej jest trochę trudniej.
Czyli zbyt dociekliwi są <laughs> najtrudniejszym inwestorem.
Um, tak, jest to mm, pewna specyfika, no ale nie ma się co tutaj na to denerwować. Każdy z nas ma jakieś swoje doświadczenia zawodowe czy życiowe i one bezpośrednio wpływają na, na to, jak się zachowujemy w innych miejscach. Więc z jednej strony można pogratulować tej dociekliwości, bo to jednak wymaga dokładnego przeczytania projektu, a część, część klientów w ogóle go nie ogląda, jak wiesz.
Czyli wracając jeszcze do tej piwnicy, czyli zdarzają się sytuacje, w której projektant musi odmówić inwestorowi.
Znaczy, ja bym nie powiedział, że muszę odmówić inwestorowi. Ja mogę dla niego to wykonać. Moim zadaniem jest go uświadomić, co za tym idzie. Znaczy, w tym konkretnym przypadku, to było już ze dwa trzy lata temu, budowa tego domu normalnie kosztowałaby jakieś pół miliona. Z tą piwnicą pewnie z osiemset tysięcy. I jedynym Czynnikiem, który ma na to wpływ, jest czynnik ekonomiczny. Jeżeli klient zechce, to techniczne możliwości są. Można wybudować Muzeum drugiej wojny światowej przy rzece pod wodą. I da się to zrobić. Technicznie da się to zrobić, natomiast klient musi być świadomy, ile to będzie go kosztować.
Czy często zdarzają Ci się takie sytuacje, że musisz sprowadzić klienta na ziemię i jaka jest reakcja inwestora? Czy potrafi odejść i zamknąć drzwi za sobą, że tak powiem, stwierdzając, że o, słaby projektant, czy raczej pozytywnie?
Nie, klienci raczej to doceniają. Z tym chyba problemu nie mamy. Staram się klientom to dokładnie wyjaśnić i na koniec decyzja należy do klienta. Jeżeli klient chce wrzucić te przysłowiowe trzysta tysięcy w tą piwnicę, to ja nie widzę problemu. To nie moje pieniądze. Um, natomiast jak często to się zdarza? Bardzo często z klientami przeprowadzamy takie rozmowy. One nie zawsze są tak drastyczne jak w przypadku tej piwnicy, ale sposób ogrzewania to jest notoryczny, notoryczna rozmowa, w zasadzie przy co drugim projekcie się zdarzająca, gdzie rozmawiamy o kosztach, gdzie rozmawiamy o sposobie użytkowania, o tym, że klient ma taką pracę, że go cały czas w domu nie ma, więc warto, żeby to było bezobsługowe. Rozmawiamy również przecież o kredycie. Często gdzieś tam klient, to jeszcze sytuacja z zeszłego roku, zaprojektował sobie budynek na piec, na ekogroszek, wtedy jeszcze można było. No i dzisiaj muszę go sprowadzać na ziemię, że no kredytu ekologicznego nie uzyska. No, no dla nas to jest oczywiste. No tutaj dla klienta no nie było. Stwierdził, że chciałby mieć po prostu dom ekologiczny, tylko że na ekogroszek. Um, więc te sytuacje zdarzają się bardzo często, ale rzadko są tak drastyczne. Częściej są to po prostu zwykłe rozmowy, w których dochodzimy, czego klient potrzebuje. I gdy już wiemy, czego klient potrzebuje, możemy mu to zapewnić. Zdarza się także, że gdzieś podpowiadamy, że można coś zrobić inaczej, zrobić trochę taniej, um, lub że pewne rozwiązania nos-, noszą jakieś problemy. Um, także to jest dosyć częste, ale nie jest to... Takie sytuacje bardzo drastyczne zdarzają się rzadko.
Pewnie też niełatwym klientem jest klient, który przychodzi i mówi, chcę projekt domu i to wszystko. W zasadzie nie ma żadnej swojej wizji. Co w takim wypadku? Jak zaczynasz pracę z takim klientem?
Nie, takich klientów nie ma zbyt dużo. E, takich klientów było bardzo dużo, gdy zaczynaliśmy, gdy rozbudowywaliśmy firmę gdzieś tam w dwa tysiące dziewiątym, dwa tysiące dziesiątym roku, e, gdzie faktycznie dla klienta e, dokumentacja była dodatkiem. Tak nazwijmy to. Dzień dobry, chcę projekt, proszę projekt. Bez pytania, jaki projekt, po prostu. Miał być papier, miało być pozwolenie i wszystko. Mm, bardzo mocno się z tym przez długi czas biliśmy, ale gdzieś tak od dwa tysiące dwunastego, trzynastego roku Jest coraz większa ta świadomość, że projekt to nie tak jak w latach dziewięćdziesiątych papierek, a potem coś się wybuduje i ewentualnie dostosuje, tylko że projekt ma czemuś służyć. Na dzień dzisiejszy klientów, którzy oczekują dobrego projektu i potem nawet poprowadzenia budowy w ramach inwestora zastępczego, no jest coraz więcej. Mógłbym powiedzieć, że ze trzydzieści procent osób trafia do nas już na inwestora zastępczego. To jest bardzo dużo. O tym nie pomyślałbym jeszcze z trzy lata temu, gdzie ten rynek w zasadzie nie istniał.
A co jeśli zdarza się sytuacja, że przychodzi mąż z żoną i każdy z nich ma inną wizję? Przypuśćmy, <laughs> tak niedawno mieliśmy taką sytuację w biurze, mąż chce dom z dachem stromym, żonie bardziej podoba się dom z dachem płaskim. Jak wtedy możemy pomóc klientowi?
Hmm. Nie możemy? <laughs> Nie no, oczywiście staramy się, e, przygotowując zarówno koncepcję, jak i wizualizację budynków w dwóch wersjach. E, są to raczej rzadkie przypadki, ale faktycznie niedawno nam się taka sytuacja zdarzyła. E, no i jedynym rozsądnym, co, i co my w ogóle możemy zrobić, to jest pokazanie obu wizji, sprawdzenie tego z dokumentacją, czy możemy to zrobić, czy nie możemy. E, tam chyba był miejscowy plan i zapis był na tyle ogólny, że można było wykonać w dwóch wersjach.
Dokładnie.
E, natomiast no jeżeli na koniec i tak klient musi podjąć swoją decyzję. My staramy się oczywiście to pokazać. Z tego co wiem, Państwo jeszcze nie wybrali budynku i długo nad tym myślą, natomiast dwie wizualizacje zewnętrzne to jest to, co my możemy zrobić. Ja raczej nie staram się przekonywać do tego, jak powinien budynek wyglądać. No oczywiście, jeżeli on jest w skrócie brzydki, to będę starał się odwodzić klienta od takiego pomysłu. Natomiast jeśli oba rozwiązania spełniają warunki estetyczne, to nie będę tutaj klientowi układał życia.
Podsumowując, chyba nie ma sytuacji, w której nie doszedłbyś do porozumienia z inwestorem.
Raczej takiej sytuacji nie ma, szczególnie jeśli chodzi o klienta indywidualnego. Jeśli chodzi o klientów firmowych, to jest różnie. Bywa tak, że miałem też taką sytuację, zresztą potem klienta obsługiwaliśmy, ale przyjechałem na miejsce, na obiekt, miałem przygotować protokoły pięcioletnie, no i popatrzyłem na budynek i mówię, że no ja tego nie podpiszę, to się nie nadaje. I ogólnie budynek, jak się pojawi ogień, to w piętnaście minut spłonie. A to była hala ponad dwa tysiące metrów kwadratowych. No i w zasadzie tak się skończył mój kontakt z klientem. Czyli można by powiedzieć, że klientowi, no nie wiem, klient mi odmówił. Tak? Natomiast spotkaliśmy się z tym klientem, a w zasadzie zadzwonił do mnie po trzech latach. Zadzwonił i mówi: panie Dawidzie, pan przyjedzie, będziemy robić przebudowę. Pojechałem na miejsce, a tam były zgliszcza.
I to był ten moment takiego małego szoku, gdzie klient wprost mi powiedział, że on będzie za nami to robił. I on bardzo dokładnie pamięta moje słowa, że jak tam się pojawi ogień, to w piętnaście minut nie będzie budynku. No i powiedział, że nie było go w dwanaście, bo ma dziesięć minut z domu. I mówi, pędził jak mógł, jak się pojawił ogień. I faktycznie potem robiliśmy odbudowę tego budynku. Budynek dzisiaj działa, już było ze cztery lata temu, odbiór był. No ale zdarzają się takie sytuacje.
I tym sposobem dobiliśmy do końca naszej rozmowy. Dziękuję Ci bardzo, Dawidzie.
Dziękuję.
Drodzy widzowie, zachęcamy Was do zadawania pytań w komentarzach odnośnie poruszanych przez nas wątków. Liczymy na Waszą aktywność i zapraszamy do kolejnego odcinka z serii pięć pytań do projektanta.